Jeżeli macie ochotę pobawić się razem z nami w naszym programie, no to teraz macie taką okazję. dziesięć tysięcy punktów do wygrania. pięćset punktów to jest nagroda gwarantowana cała reszta w bonusie, gdzie ja zakręcę kołem i wylosuję dla was grę bonusową, z którego pola wychodzi wybrany fragment. Tak brzmi polecenie do tej zagadki. Macie na to dziesięć chwil, żeby się przypatrzyć na spokojnie. Regulamin macie dostępny na stronie internetowej M J T V Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie o Punkty oraz Granie o Punkty Tygodnia. Nadajemy codziennie, więc warto zasubskrybować też nasz kanał M J T V Polska. Im więcej tych osób, tym lepiej. Bo chcę, żeby jak było najwięcej osób i chcę, żeby nasi widzowie również bawili się razem z nami. Nie bójcie się, to jest tylko zabawa, także nie ma potrzeby mieć obawy. Także naprawdę wystarczy tylko chcieć. Moi drodzy, od A do E, od jeden do dziesięć. Jeszcze zaliczę. Także macie czas, przypominam, aż do najbliższej niedzieli, bo w najbliższą niedzielę, przypominam, rozstrzygamy zagadkę. Moi drodzy, trzy chwile nam zostały. I nie czekajcie w tym momencie do zera. Naprawdę warto je teraz napisać. No i szczera ochota otwiera wrota. Trzymam mocno kciuki, a zatem wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę.